Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie na Fintech Summit, a ze mną o trendach w paperless Tomasz Plata, Autenti. Cześć.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Tomku, powiedz proszę, twoja prelekcja dotyczyła tego, w jaki sposób odchodzimy od papieru. Głównie odchodzimy w przedsiębiorczości, czy tak zwane, kolokwialnie mówiąc, miśki, czyli polskie małe i średnie przedsiębiorstwa albo mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa są w ogóle gotowe? Chcą odchodzić od papieru?
Słuchaj, super pytanie. Pozwól, że zrobię takie małe wtrącenie na dzień dobry. Ja musiałem w ogóle zrobić inną zupełnie prezentację. Znaczy chciałem zrobić inną prezentację. Do tej pory rozmawialiśmy o tym, że warto korzystać z rozwiązań do podpisywania dokumentów elektronicznie, a tymczasem te moje slajdy, czy ta opowieść, którą miałem ze sceny, dotyczyła tego, że warto być paperless, bo zyskuje na tym przyroda, Matka Ziemia, tak? Czyli ta cała historia, ta cała opowieść, którą tutaj i ten dialog, który prowadziłem ze sceny, dotyczył tego, żebyśmy byli świadomi, odpowiedzialni, żebyśmy drukując każdą kartkę papieru, szczególnie po to, żeby ją podpisać, mieli tę świadomość, że to może mieć negatywny wpływ na środowisko. A wracając do twojego pytania, no, ci przedsiębiorcy, którzy na co dzień funkcjonują w tym segmencie MŚP, to są najbardziej wdzięczni dla nas klienci. Oni podejmują decyzje szybko. Oni są naprawdę bardzo świadomi i nie mają tak wiele blokerów jak firmy z tego wyższego segmentu corporate czy enterprise.
Mhm.
Jak mamy przyjemność rozmawiać z takimi właścicielami biznesów czy menadżerami tych szczególnie mniejszych, średnich biznesów, to oni mówią, kurczę, ja to chcę mieć, ja to zrobię od jutra. Tak?
Czy oni to chcą zrobić dlatego, że jest łatwiej procesowo, czy dlatego, że jest na przykład taniej?
No super pytanie. Znaczy oni rozumieją już te wszystkie przewagi, jakie daje podpis elektroniczny, czyli wiedzą, że można szybciej, wiedzą, że można efektywniej, oszczędzając nie tylko czas, ale i przede wszystkim pieniądze swoje i swoich partnerów, ale też coraz częściej, poza tymi aspektami ekologicznymi, zwracają uwagę na to, że to jest jakiś już element budowania przewagi konkurencyjnej, że jeśli oni tego nie zrobią, to ich konkurent to zrobi i zainteresuje ofertą swoją tego, kto wcześniej szukał, powątpiewał, nie był do końca jeszcze przekonany, czy powinien zakontraktować jakąś usługę czy dany produkt.
Mhm. Mhm.
Więc przedsiębiorcy MŚP kupują nasze rozwiązania i korzystają z nich, bo wiedzą, że to już jest trochę takie must have dla prowadzenia biznesu.
Mhm.
Trzeba wychodzić naprzeciw, trzeba trafiać w potrzeby klientów, którzy już dzisiaj, żeby coś od nas nabyć, skorzystać z jakiejś usługi, nie chcą się z nami widywać offline, nie potrzebują jeździć do placówek, nie potrzebują tym bardziej drukować dokumentów, aby coś kontraktować, tak?
Mhm.
Żyjemy w zupełnie innych czasach, a już teraz na pewno po pandemii, tym bardziej Szanujemy więc przy tej okazji środowisko, obniżamy tą wartość śladu węglowego, a nawet jeśli my o tym zapominamy, to wierz mi, ja mam córkę 16-letnią, więc mówię to z pełną odpowiedzialnością, to młodzi ludzie nam o tym przypominają. Tak? To już nie jest sexy mieć drukarkę w biurze, już nie jest sexy wymieniać się wizytówką papierową i przybijać pieczątki na dokumentach.
I pieczątkę.
Więc mamy takich, szczególnie tych młodszych milenialsów, często już naszych pracowników, którzy mówią: zaraz, zaraz, ja będę pracował chętnie dla tej firmy, ale dlaczego ona ciągle drukuje dokumenty? Jeszcze robi to na jednej stronie, czyli nie drukuje dwustronnie i w ogóle po co kolory, a w ogóle po co drukarka w biurze, nie?
Z punktu widzenia, jakbyśmy mogli jeszcze wyskoczyć w przyszłość, bo te procesy biznesowe i takie, powiedziałabym, zwykłe umowy gospodarcze mimo wszystko to jest jedna rzecz. A druga rzecz to jest oczywiście ten cały obrót, który wymaga dzisiaj dokumentów urzędowych. Bardzo wiele pracujecie nad nowymi funkcjonalnościami w Autenti. Jak obserwujesz ten rynek też od strony być może legislacyjnej trochę, jakbyśmy mogli wyskoczyć w przyszłości, zastanowić się, kiedy notariat, kiedy te twarde, trudne umowy też będą mogły być online.
No tak, tak. Ja mam nadzieję, że bardzo szybko, bo to jest tak, że technologia już dawno przegoniła legislację, tak? Żyjemy w XXI wieku, słuchaj, latamy w kosmos, nie wiem, mamy przyjemność płacenia za produkty używając gałek ocznych i wiele innych jeszcze hardkorowych sytuacji ma miejsce. Tymczasem ciągle z niewiadomych dla nas powodów w większości przypadków w tym kraju drukuje się 1,5 miliarda papierowych faktur, zużywa 5,5 miliarda kartek w ogóle w biznesie w Polsce, chociaż wcale nie trzeba tego tak robić. To jest tak, że przedsiębiorcy, szczególnie ci z sektora MŚP, oni cały czas gonią za czymś, wiesz, oni mają wyzwania, oni mają potrzebę optymalizacji, walki o tym, by być mocnym na rynku, bardzo konkurencyjnym, więc do tej pory nie mieli tej atencji i czasu, żeby się zastanowić nad tym, czy nie chcieliby tej zmiany. I też myśleli, że ona jest, wiesz, taka bardzo kosztowna, że trzeba wiele miesięcy przygotowań, że trzeba coś implementować, zapłacić za to jakieś ogromne pieniądze.
Mhm.
To tak nie jest, tak? Dzisiaj możesz na platformie Autenti dosłownie po naszej rozmowie założyć konto w 30 sekund i zacząć z niego korzystać bez ograniczeń. To jest fajne, to ma być też wygodne, to ma być jak z usługą typu Spotify czy Netflix. Więc do tej pory te ograniczenia głównie to były takie ograniczenia mentalne, że się nie da inaczej.
Mhm.
Skoro podpisywałem 20 lat na papierze, to czy...
To czy to będzie miało wartość jakąkolwiek?
Tak, czy to w ogóle, czy to jest legalne, czy to zostanie uznane, tak?
Natomiast najfajniejszą konstatacją tej części wypowiedzi jest to, że słuchaj, nie ma dzisiaj dokumentu, którego nie da się podpisać elektronicznie. Naprawdę. I to w 93% naszych dokumentów, z którymi mamy do czynienia w obrocie gospodarczym, możemy to zrobić za pomocą tak zwanego zwykłego, bazowego elektronicznego podpisu elektronicznego. A w niektórych przypadkach potrzeba nam podpisu kwalifikowanego, bo na przykład musimy podpisać umowę o pracę czy podpisać umowę leasingową. Ale to są przypadki na palcach dwóch rąk policzyć, więc bądźmy paperless, to się da robić, to jest łatwe dzisiaj, uznawane, legalne, bezpieczne, bo też nasze rozwiązania są proste w użyciu, ale działają w tle tam, wiesz, w bebechach bardzo zaawansowane procesy o standardach bankowych, które mają ci dać gwarancję, że nikt nie ma do tych dokumentów dostępów poza tobą i twoim podpisującym, że każdy dokument, bez względu na to, czy liczy, wiesz, 100 stron, czy dwie strony, można podpisać tylko jednym kliknięciem, że nie trzeba tam wizualizować podpisu, że to jest tak proste, jakbyś robiła zakupy w sklepie chociażby internetowym.
Mhm. Proszę Państwa, o prostocie w biznesie, ale też o oszczędności tych 5,5 miliarda kartek rocznie.
Tak jest.
Tomasz Plata, Autenti na Fintech Summit. Dzięki.
Dziękuję bardzo.